Siemanko, z tej strony Przemas, dzisiaj jest ze mną mistrz Polski FIFA Oskar United.
Witam serdecznie.
A to jest piąty odcinek piłkarskiego quizu, także co, lecimy z pierwszym pytankiem. Który klub z poniżej wymienionych został założony najwcześniej? A. Lech Poznań, B. Lechia Gdańsk, C. Śląsk Wrocław czy D. Legia Warszawa?
<laughs> Te historyczne pytania.
No tak sobie pomyślałem o polskiej ekstraklasie, jakieś pytanie musi być.
No, na, na pewno nie Lechia, bo to dosyć późno było założone. Założone właściwie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym to wiem. A reszta nie wiem w którym i nie wiem. Śląsk nie wiem. Bo Lech był na pewno później niż Legia. Tylko Śląsk? Wydaje mi się, że też nie chyba. Także raczej Legia to w sumie też tak stolica, to bardziej w tej Warszawie powinien być ten założony klub. I dałbym odpowiedź D, Legia Warszawa.
Czy jesteś pewien?
Myślę, że to jest dosyć, dosyć rozsądne by to było. Dajmy Legię Warszawa.
To jest dobra odpowiedź!
Nice. Jest pierwszy punkt.
Jest pierwszy, dokładnie.
O.
Także drugie pytanie. Jaką markę na strojach ma Southampton? A. Nike, B. Adidas, C. Puma czy D. Joma?
Hmm. No i tutaj będzie na, na pewno strzał.
Każdy strzela w tym pytaniu.
<laughs> A co, już też ktoś miał to pytanie?
Niby takie, niby takie, znaczy w sensie o markach.
Aha, no, no, no.
Może niby takie proste pytania, a jednak się zapomina.
Southampton. Ja tutaj widzę, nie wiem, tam chyba Majuka gra <laughs> w Southamptonie. Ktoś grał nawet karierę w Southampton, ale kurde i tak nie jestem w stanie skojarzyć jakie, jakie stroje. Ale nie kojarzę tam, żeby był tam ani Nike, ani Adidas.
No,
I mi się kojarzy, że jedynie Puma albo Joma. Tylko teraz, no tutaj strzał będzie, ale wydaje mi się, że pójdźmy w kierunku Jomy może?
na pewno, Joma.
Czy Puma? <laughs> A może Pumba? <laughs> Oj, oj, oj.
No, no, spokojnie, pomyśl. Przecież Artur Boruc tam grał, bo już nie gra bodajże. Także skojarz sobie, jeśli w ogóle oglądałeś mecz.
No. Z Arturem Borusem raczej nie oglądałem właśnie, bardziej go kojarzę z Celticu, <laughs> tak naprawdę. Nie, dobra, nie traćmy czasu, postawmy na Jomę, ale jest to strzał na pewno.
Gratuluję, jest to błędna odpowiedź.
Jest! A je! <laughs> Już się cieszyłem. Dobra, a, a jaka jest poprawna?
E, dobra, nie, od, e, poprawna odpowiedź to Adidas.
O, to nie, to odrzuciłem na samym początku.
No dobra, także lecimy.
To nie wiedziałem.
Trzecie pytanie.
No.
Ile lat ma Leo Messi? A dwadzieścia sześć, B dwadzieścia siedem, C dwadzieścia osiem czy D dwadzieścia dziewięć?
O Boże. Między Ronaldo a Messim jest różnica dwóch albo trzech lat, a Ronaldo skończył w tym roku trzydzieści. Czyli Messi ma albo dwadzieścia siedem, albo dwadzieścia osiem. Na pewno nie A, na pewno nie D.
No, może tak, może nie.
No, tego jestem akurat pewny, tylko kurde, czy to była różnica dwu- czy trzyletnia?
Oj, kurczę. Hmm. Znowu będę, będę musiał strzelać. Szkoda, że tutaj nie ma kół ratunkowych.
Tak.
<laughs> Chociaż to i tak różnie by mogło być. Bo pewnie tak.
Telefon, telefon do przyjaciela, do Messiego by się zadzwoniło.
<laughs> Byśmy zostali pewnie i tak te dwie same. <laughs> dwadzieścia siedem i dwadzieścia osiem. Kurde, dwa czy trzy lata. Bo tam jest nawet coś taka historia, że nawet e, synowie Messiego i Ronaldo też jest ta sama różnica, tylko no za Chiny nie mogę skumać, co tam było dokładnie. Dwa czy trzy. Ale ja bym chyba dał trzy. Tak jeszcze patrzę, czekaj, bo była pierwsza odpowiedź była D, w drugiej było B, no to teraz znowu B. Kurde. <laughs> Chociaż na egzaminach jak nie wiesz co zaznaczyć, to, to B, to B zawsze się zaznacza.
Jak, no, jak, jak na egzaminach, no.
No i kurde, poprzednio mogłem dać to B, ale teraz się byłoby dwa razy z rzędu.
No i
Ajajaj. A dajmy B, niech będzie. Trzy lata różnicy, dwadzieścia siedem lat.
jest to błędna odpowiedź.
No i dwadzieścia osiem.
Tak jest.
Kurde no.
Nie. Dobra, także czwarte pytanie. Kto został królem strzelców w lidze francuskiej? A. Lacazette, B. Ibrahimowicz, C. Fekir czy D. Cavani?
No tutaj raczej Lacazette, bo tutaj Ibrahimowicz tam był zdyskwalifikowany na jakąś ilość spotkań. I wątpię, żeby, żeby go tam przegonił. A ten Lacazette miał w tej Fifie informy cały czas.
<laughs>
<laughs> Więc myślę, że to Lacazette został. Fekir, Cavani na pewno nie. Ibrahimowicz... No strzelał te bramki, ale czy na tyle, żeby...
No Ibra to jest Ibra, nie? Nie zapamiętaj.
No właśnie.
Zapom- nie zapomnij tego.
Hmm, czekaj, ostatnio. Tak patrzę z tym systemem twoim, że było D, <laughs> potem <laughs> było B, potem było C. No to teraz idealnie pasuje na A. <laughs> O, rozgryzłem ciebie. <laughs> To będzie Lacazette, dajmy Lacazette.
No i to jest, to jest dobra odpowiedź.
Odpowiedź A, ostatecznie. <laughs> Nice.
No pan skubany mnie tutaj.
<laughs>
Dobra, także piąte pytanie. Jaki przydomek nosi drużyna A C Milan? A. Stara Dama, B. Materace, C. Rossoneri czy D. Nerazzurri? No to pytanie.
No teraz właśnie nie wiem, czy materace, czy stara dama. <laughs> Nie no, odpowiedź C, Rossoneri.
Tak jest, no to akurat pytanie było bardzo proste.
Tak, to było proste.
Także szóste pytanie. Kto był pierwszym mistrzem Europy? A. Hiszpania, B. Niemcy, C. Włochy czy D. Związek Radziecki?
Oj, oj, oj.
No znowu historycznie trochę.
No niestety. Pierwszym mistrzem Europy. Kto to mógł zostać? A który to był rok? Pamiętasz?
<laughs> Nie, nie pamiętam.
<laughs> Nie pamiętasz.
Żeby, <laughs> żeby nie... Nie no, nie chcę cię tutaj skłamać, ale chyba tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty.
<laughs>
Nie jestem pewny tego.
Aha, to aż tutaj. Dobra, bo Mistrzostwa Świata jakoś było w tysiąc dziewięćset trzydziestym, nie? Jakoś w tych, w tych, y, i chyba, i chyba Urugwaj.
No, coś takiego możliwe. Nie.
Gdyby to był Mistrz Świata, to bym powiedział Urugwaj, ale to jest Mistrz Europy.
No i teraz Związek Radziecki. Nie, raczej nie. Hiszpania, Niemcy, Włochy. No tak, Niemcy mnie najbardziej kusi, żeby zaznaczyć.
No mówiłeś o egzaminie, żeby strzelić w B.
No dokładnie, ale nie wiem, czy to nie jest jeszcze jakaś podpucha z twojej strony.
No czy to się sprawdzi?
<laughs>
No zobaczymy, zobaczymy.
Hmm. Nie, dobra. Związek Radziecki wyrzućmy. To na pewno mi odpada. E, teraz tak. Włochy. Włochy. Nie no, tutaj właściwie Hiszpania, Niemcy albo Włochy, więc myślę, że to będzie kolejny strzał i damy na te Niemcy. Nie, jak nie wiesz, na co zaznaczyć, zaznacz B.
I lepiej tak nie rób, bo to jest błędna odpowiedź. Prawidłową odpowiedzią był Związek Radziecki, który wyrzuciłeś na samym początku.
Ajajaj. Uj, kurde. Dobrze, że na egzaminach to wychodzi.
Dobra, także ostatnie pytanie.
Aj.
Na którym stadionie gra Arsenal? A. Emirates, B. Old Trafford, C. Anfield, D. Stamford Bridge.
No tutaj oczywiście odpowiedź A, Emirates.
No tak jest. Także siedem pytań już ci zadałem, odpowiedziałeś na y, raz, dwa, y, trzy, tak jest, na cztery pytania.
Cztery chyba.
Także no nie jest najgorzej.
Ale też mogło być lepiej. No z tym Messim tam się pomyliłem o ten rok.
No tutaj kibice, ba- kibice Barcelony mogą cię zhejtować.
Byłem na dobrym... <laughs> Nie no, miałem tutaj dylemat tylko jeden rok.
No tyl- tylko rok, no właśnie, to co to jest takiego?
Hmm.
No dobra, także co, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że chciałeś wystąpić. Yy, także co, to na tyle.
Jasne.
Trzymajcie się, na razie.
Dzięki, dzięki wielkie, trzymaj się.